Toto Hazard, systemy bukmacherskie. Bardzo króciutko dzisiaj. Na tą chwilę mamy tu, co chciałem Wam pokazać. Rzuty rożne. Ostatnio mieliśmy dziesięć typów. Wszystkie weszły dziesięć na dziesięć. Systemik proponuje dziewięć z dwunastu. To są kupony, zapisz. Zaraz je wstawię na Discorda. Już je zapisałem. I zaraz je wstawię na Discorda. Będą do pobrania. Możecie sobie grać mniejszą ilość meczy. trzy z dziewięciu, po trzy mecze. Ja wówczas to dodaję, to wtedy jest aż trzydzieści trzy kupony, więc ja to tylko wtedy wybieram, gdy podaję do systemu jako pewniaki. Można grać trzy z siedmiu na piętnaście, tak, na trzy z sześciu. Możemy wybrać sześć tylko i po dziewięć, i dziewięć kuponów będzie to jako służy jako pewniaki. Wydają się być one pewne, chociaż no, z tymi moimi pewniakami różnie bywa. Wiadomo, że wolę system rozpisany. Dobra. No całość wiadomo opiera się na tym, no ja to śledzę, analizuję i powiedzmy to tu mam, tak, tutaj mam odpisane i żółte kartki, wszystko, każda dokładnie, po każdej kolejce, każdy mecz i rzuty rożne. Na tym się tu opieram, wyciągam własne wnioski, czy one są trafne, czy nie. Nie ma mocnego, żeby to wszystko trafił, no ale jakoś one mi te rzuty rożne wchodzą. Czyli, co by nie powiedział, tam już postawiłem dość wysokie kursy. Kto lepszy, yy, kto więcej, kto mniej, że przykładowo tutaj była dość taka ciekawa opcja, yy, że gdzie na przykład, że Manchester trzy i pół rzutu rożnego, uważam się, że to jest wykonalne, Arsenal więcej rzutów rożnych, yy, od początku może. Chelsea z Nottinghamem, Nottingham powyżej trzy i pół rogu, yy, Brighton z Newcastle, że więcej rogów yy, Newcastle, Crystal Palace, Bournemouth więcej Crystal Palace, Burnley Leeds, że Burnley więcej, kurs dwa czterdzieści, tu dwa pięćdziesiąt, tu dwa czterdzieści, tu malutki kurs na Manchester City z Evertonem, że Everton powyżej półtora. No Premier League, nie dajmy się zwariować, te dwa rzuty rożne powinno być, albo i nie, w cudzysłowie. Sunderland Wolves, że Wolves powyżej czterech rzutów rożnych. Znaczy równo cztery albo więcej. jeden sześć, że Fulham więcej będzie miał, przepraszam, Arsenal, tak, Tottenham będzie miał więcej rzutów rożnych, że, a, przepraszam, tu jest błąd, że to jest, słuchajcie, że Aston Villa będzie miała, Aston Villa, Aston Villa będzie miała, Aston Villa więcej rzutów rożnych i kurs jest dwa trzydzieści sześć, nie? Cholera. No dobra. I Liverpool, Manchester, że Manchester cztery rzuty rożne. No różnie tu może być, ale niech zostanie. Możemy tu się przyjrzeć. Manchester, przykładowo United, proszę bardzo, na wyjeździe tutaj miał Brentford dwa, sześć miał Fulham, mimo że przegrał, cztery miał w City. Przegrywał wysoko i City im pozwoliło grać, miał cztery. Liverpool u siebie tak, trzy tylko z Arsenalem, osiem z Arsenal miał, sześć z Bournemouth, siedem miał Bournemouth.
pięć z Evertonem, cztery miał Everton, tak? I tak dalej, i tak dalej, jest tu wszystko. Można sobie własne przemyślenia, yy, własne typy. No ja wytypowałem, jak wytypowałem, na razie tak jakoś wchodzi, idzie z tego zarabiać. Nie są to dzisiaj spółkowe, to są moje prywatne. I życzę powodzenia. Toto Hazard, Toto System. Zapraszam do podawania typów. Wszystkiego dobrego. Na razie.